Na początku stworzenia Bóg stworzył ludzi jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną. I będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Kochani, gromadzimy się na tej Eucharystii w wyjątkowym dla nas wszystkich dniu, a chyba w najbardziej wyjątkowym dla Sylwii i Kamila. A to za kilkanaście minut złożą przysięgę. Przysięgę małżeńską, która będzie obowiązywała od dziś po całe ich życie.
Nasz herosik to jest, tak? Tak, nasz herosik taki śliczny.
Tam drugi wujek. Tam wujki.
Będziesz grzeczny, będziesz dobry dla niej, to oddaję ci rękę mojej córki.
Ja będę. Będę.
Życzę wam szczęścia.
Niech ten uśmiech, który dziś jest na twarzy, niech nigdy nie gaśnie, niech zawsze on będzie. Za chwilę usłyszycie Słowo Boże, za chwilę będziemy wspólnie się modlili. Niech ten dzień zostanie w waszej pamięci do końca waszego życia.
Mamy.
I drodzy Państwo, tak na dobry początek, proszę o wielki aplauz naszej młodej pary!
Bądźcie zawsze szczęśliwi, bądźcie sobie wierni. A kiedy przyjdą te chwile trudniejsze, jak wspomniałem, przypominajcie sobie te słowa. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedynej wszyscy święci. Bo będzie taki czas, że piękne włosy posiwieją, ciało trochę się zestarzeje, ale miłość nigdy nie ustaje. Tej miłości wam życzę z całego serca.